Cześć ziomeczki, witam Was po raz kolejny na moim kanale i bardzo, bardzo, bardzo się z tego cieszę. A tym bardziej, że dzisiaj będę Wam mówić o kolejnej gwieździe PRL-u, a wiem, że kochacie takie odcinki. A szczególnie kiedy są to odcinki o tak zwanych seksbombach PRL-u. No to dzisiaj będzie Irena Karel. Seksbomba numer 1 swego czasu, trzeba to przyznać. No i oczywiście pamiętacie, w odcinku o Barbarze Brylskiej mówiłam Wam, że jest ona nazywana polską Brigitte Bardot. Wiem, że niektórzy z Was kochają te porównania, inni ich nienawidzą, no ale ja muszę powiedzieć, żeby tradycji stało się zadość. Więc jeśli ja już bym miała wybierać polską Brigitte Bardot, to jednak Irena Karel była moim zdaniem przodująca w tym temacie i wyprzedza Brylską w tym podobieństwie, chociaż oczywiście w Polsce nie brakowało osób, które mówiły, że Irena Karel była dużo lepszą aktorką niż Brigitte Bardot. Wybaczcie, to nie moje słowa. Natomiast jedno jest pewne, słoneczko PRL-u, tak ją nazywano, a dzisiaj opowiem Wam o jej historii, historii jej aktorstwa, jej drogi do sukcesu, no a także burzliwych relacji z mężczyznami, choć ta aktorka od skandali starała się stronić. Zaczynajmy! Ta piękna aktorka, którą kochali wszyscy już w wieku 21 lat, na dobre zagościła i na deskach teatralnych, i w filmie. Naprawdę nazywała się Irena Kiziuk i urodziła się w 1943 roku we Lwowie, a wkrótce później przeniosła się do Warszawy, bo tam już niebawem miała stać się wielką gwiazdą i wszystko w tym temacie poszło zgodnie z planem. Ale trzeba tutaj wziąć pod uwagę to, że była bardzo zdeterminowana, żeby osiągnąć swój cel. Najpierw za sprawą nauczycielki z liceum, która uczyła ją polskiego, zdecydowała się pójść na konkursy recytatorskie, które wygrywała jeden za drugim. To pozwoliło jej być bardzo pewną siebie, pewną swojego talentu, no i nie tylko tej urody, o której słyszała od dziecka. Ta pewność siebie popłacała, ponieważ aktorka, kiedy pojawiła się na deskach teatralnych, na przesłuchaniu do Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej, świetnie sobie poradziła, a do odegrania miała całkiem trudne zadanie, ponieważ miała na różne sposoby i w różnej interpretacji powiedzieć zdanie: zdejmij, chamie, tę czapkę. Sprostała wyzwaniu i znalazła się w gronie 19 szczęśliwców, którzy otrzymali indeks, mimo że o to miejsce walczyła grupa 2000 kandydatów i kandydatek. Ale Irena Kiziuk nie brzmiała wyrafinowanie ani po gwiazdorsku. No a przecież Irena musiała zostać gwiazdą. Wiedziała, że i przed nią, i po niej aktorki, które były na to skazane, zmieniały swoje nazwisko, a właściwie przybierały pseudonim. Stąd właśnie Karel. I tak jak wcześniej, tak i w tym momencie aktorka, początkująca jeszcze wtedy, Bardzo trzymała się obranej drogi. Na studiach była bardzo zaangażowana i chętnie również brała udział w inicjatywach aktorskich, a także w kabaretach. Można było ją oglądać chociażby w kabarecie Dudek czy kabarecie Jana Tadeusza Stanisławskiego. Bo jak sama twierdziła po latach, uwielbiała nabijać się z przywar Polaków, ludzi w ogóle. No i oczywiście sama z siebie również miała do siebie bardzo duży dystans. No ale oczywiście teatr ją pokochał przez 15 lat od momentu, kiedy zadebiutowała na deskach teatralnych, można ją tam było ciągle oglądać. Ale właściwie w tym samym czasie dostrzegło ją też kino. I zadebiutowała w wieku 21 lat w filmie Pingwin. I mimo że była to naprawdę mała rola, można wręcz powiedzieć, że epizodyczna, aktorka przykuła tam spojrzenia nie tylko publiczności, ale i krytyków i od razu została pokochana. W ogóle miała w sobie coś takiego, co pozwalało jej, mimo że bardzo często, właściwie prawie zawsze grywała role drugoplanowe, często epizodyczne, była jedną z najbardziej zapamiętywanych postaci filmów, w których grała. Nawet gdy jej nazwisko nie było wypisane na plakacie wielkimi literami, zdarzało się, że ludzie, jakbyśmy to powiedzieli, walili drzwiami i oknami do kina tylko z jej powodu. Kolejne propozycje więc pojawiły się dość szybko, choć zwykle, tak jak Wam powiedziałam, Karel była na drugim planie, a propozycje nie były dla niej do końca satysfakcjonujące. Z jakiego powodu? No jak już Wam często mówiłam, w PRL-u oprócz talentu trzeba było wyglądać, ale niestety, ponieważ trzeba było spełniać te dwa warunki, często o jednym z nich zapominano i to właśnie tym zapomnianym był bardzo często talent. Dlatego aktorkę obsadzano raczej w płaskich rolach, w których musiała eksponować swoje wdzięki i bardzo szybko została zaszufladkowana. Widzów gromadzono przed ekranami obietnicą pokazania wdzięków Karel. W PRL bardzo często nieodłącznie właśnie rozbieranie szło w parze z karierą. Takie to były czasy, ludzie łaknęli sensacji, ponieważ nie mieli do niej takiego dostępu jak dzisiaj, chociażby za sprawą internetu. Kiedy występowała w filmie Wezwanie i miała tam rozbierane sceny, bardzo często w kinach brakowało biletów. Ale Karel została również prawdziwą celebrytką. Można nawet powiedzieć, że w pewnym sensie modelką, ponieważ bardzo często spoglądała na swoich widzów z kiosków, z okładek gazet. Można o niej śmiało też powiedzieć, że jak na dzisiejsze standardy była trendsetterką. Oczywiście wiecie, to jest osoba, która kreuje trendy, taka influencerka modowa na przykład, chociaż moim zdaniem często są to po prostu kobiety, które bardzo umiejętnie podążają za trendami, które narzucają nam marki, które chcą po prostu sprzedać ciuchy, które są w modzie. Wow, tak to wytłumaczyłam. Natomiast wtedy tak nie do końca było, ponieważ w Polsce takich marek nie było, aż tak wpływowych oczywiście. Natomiast trzeba przyznać, że Karel nosiła się bardzo modnie.
Pomijając jej nieskazitelną urodę, świetną cerę, a także super figurę, lansowała ona kolorowe, krótkie sukienki, jakie wtedy były bardzo popularne. Zwracano więc uwagę na jej ciuchy, ale częściej jednak chyba widzowie woleli, żeby je zdejmowała. Nawet kiedy wyszukiwałam artykuły, żeby przygotować dla Was ten odcinek, trzeba przyznać, że bardzo często okraszone one były właśnie serią rozbieranych zdjęć aktorki. Do historii przeszło jej wykonanie piosenki Mężczyźni wolą blondynki, którą oczywiście znacie na pewno z wykonania Marilyn Monroe. Była to taka trochę parodia, trochę satyra. Aktorka położona na czerwonym materiale śpiewała tę piosenkę, natomiast przez cenzurę i władze PRL zostało to odebrane jako drwina z klasy robotniczej i przez to ocenzurowane. Aktorka dostała natomiast zakaz grania przez rok. No dobra, ale dość tego czczego gadania. Pora na dowody. Mówię wam cały czas, że aktorka była znana z tego, że świetnie odgrywała drugoplanowe role, tak, że jednak skradła zwykle show głównym aktorom. Tak na przykład było w filmie Pan Wołodyjowski. No tam się wszyscy Azji Tuhajbejowi dziwili, jak on mógł olać tę Ewkę. I mimo, że oczywiście Magda Zawadzka czy Barbara Brylska grały większe role, to jednak wielokrotnie przejawiała się opinia wśród publiczności, że to właśnie Irena była najładniejszą aktorką z tego filmu. Oczywiście wszystkie panie były piękne i o gustach się nie dyskutuje, ale jest to na pewno dowód na to, że aktorka, mimo że pozostawała z tyłu, i tak wysuwała się na prowadzenie. No właśnie, ale dlaczego mimo jej wielkiej popularności zwykle grywała role drugoplanowe? Myślę, że tutaj wchodzi w grę jej skromność. Pomimo że w PRL-u bardzo często dzieci wychowywane były raczej w duchu powiedzenia stój w kącie, a znajdą cię, to w showbiznesie to się nie sprawdzało. A Karel jednak taka była. Nawet gdy proponowano jej świetne role, to ona mówiła, że ktoś lepiej to zrobi. Ona zna swoje miejsce w szeregu, tak zwykła mawiać. Przykładem może być na to rola, której odmówiła, gdy zaproponowano jej rolę Jagny w Chłopach. Sama podobno zaproponowała Annę Seniuk. No dobra, ale teraz to, co kochacie najbardziej, czyli romanse. Chociaż tutaj nie będzie jakiegoś wielkiego szału, ale zostańcie ze mną, bo co nieco jednak się wydarzy. Ponieważ jeżeli chodzi o Irenę, to oczywiście uganiali się za nią mężczyźni, ale ona miała taką dewizę, że skandali to ona nie potrzebuje. I faktycznie, kiedy na studiach latał za nią jej wykładowca Andrzej Łapicki, który przecież był ikoną w swoim środowisku, na pewno imponował Irenie swoim dorobkiem aktorskim, to ona powiedziała: ja tutaj studiuję, ty jesteś wykładowcą, to się kupy nie trzyma.
No niestety udała się namówić na mały romans, kiedy studia się zakończyły. W 1967 roku na planie filmu Poradnik matrymonialny połączył ich krótki romans. Chociaż imponowała jej atencja legendy polskiego aktorstwa, nie umiała sobie poradzić z tym, że Łapicki ma żonę i dwójkę dzieci w zbliżonym do niej wieku. Tadeusz Ross to też mężczyzna, który długo zabiegał o jej względy. Na chwilę się nawet udało, ale związek nie przetrwał próby czasu. Ostatecznie aktorka nie spieszyła się z wyjściem za mąż i tę decyzję podjęła w 1974 roku, a jej wybrankiem został znany operator filmowy. Dla niego to był drugi ślub, dlatego wszyscy się dziwili, że aktorka wybrała rozwodnika, bo w tamtych czasach była to gorsza partia. Dodatkowo mężczyzna nie wylewał za kołnierz. No i to później okazało się być gwoździem do trumny tego związku, ponieważ mimo że aktorka naprawdę była mega zakochana, wiele osób mówiło, że straciła totalnie dla niego głowę, o tyle problemy w małżeństwie pogłębiały się wraz z chorobą alkoholową mężczyzny. W rezultacie para rozchodziła się i schodziła. Mężczyzna cały czas przekonywał ją, że zmieni swoje życie. Ona marzyła o stabilizacji, o dzieciach, o takim związku jak z filmów po prostu. Niestety to się nie udawało. Dlatego z biegiem czasu zaczęła się coraz bardziej oddalać. Jej zawód sprawiał, że bardzo często mogła wyjeżdżać, a ona tych wyjazdów po prostu nie odmawiała. W pewnym momencie mężczyzna już był tak głęboko w szponach nałogu, że zdrowie niestety zaczęło mu szwankować. Wtedy podobno proszono jego żonę o to, by wróciła do Polski, ale ona albo bagatelizowała sprawę, albo nie chciała już uczestniczyć w tym dramacie. W 1983 roku mężczyzna zmarł. Ponoć Karel nie mogła sobie wybaczyć tego, że jednak nie wróciła do męża, gdy ten umierał. Mimo że, tak jak wam powiedziałam, oddalała się od niego, nadal bardzo go kochała. Dlatego po jego śmierci popadła w depresję. Przez długi czas nie wychodziła z domu, a także ograniczyła wszystkie wyjścia. Tak naprawdę jej znajomi mówią, że przez wiele lat bardzo ograniczała się towarzysko z tego powodu. Co teraz dzieje się z Ireną Karel? Przez lata po tym, jak właśnie dopadła ją ta depresja, grała raczej epizodyczne rólki, no i zasłużyła sobie na skromną aktorską emeryturę. Głośno o niej zrobiło się, kiedy okazało się, że odziedziczyła wielki spadek. Gazety nie bez złośliwości donosiły, że dawna seksbomba nie musi już się obawiać o swoją emeryturę, ponieważ odziedziczyła ogromny spadek, w którego skład wchodzą wartościowe tereny w Warszawie należące przed wojną do jej rodziny. Natomiast jeśli chodzi o jej karierę aktorską, to w dojrzałym życiu wybierała bardzo dobre role. Może tego przykładem być chociażby Róża Wojciecha Smarzowskiego, a także film Był sobie dzieciak z 2013 roku.
Przez jakiś czas dość regularnie pojawiała się także w Plebanii, a kto lubił, mógł ją również zobaczyć w produkcjach Sukces i Przystań. Jestem pewna, że i Wy wiecie, gdzie jeszcze Irena Karel się pojawiała, dlatego czekam na Wasze komentarze w tym temacie. Dajcie znać, kogo jeszcze powinnam wziąć pod lupę w przyszłości, no i oczywiście czekam na Was na moim Instagramie, a łapka w górę i sub, jeśli jeszcze się nie subujemy, będzie dla mnie super wynagrodzeniem. Dziękuję Wam, kochani, że byliście ze mną do końca. Jesteście super. Trzymajcie się. Cześć!